Od setek lat na tym terenie produkowano sery, klinki. W tamtych czasach trudno było przechować mleko, więc ludzie robili serek klinek, z którego mieli twaróg, który służył do pieczenia naleśników, pierogów. Można było go zjeść z masełkiem, z chlebkiem, a na wierzch serek. Z cukrem matula mieszała, dawała, jak odchodziliśmy do szkoły. To było podstawowe jedzenie w tamtych czasach. To były trudne czasy.
Sama procedura wytwarzania serów nie zmieniła się praktycznie od samego początku istnienia sera. To, co się zmieniło, to zmieniła się technologia, w jakiej wytwarzamy, z tego względu, że w tej chwili już staramy się wytwarzać to wszystko z myślą o przepisach higienicznych, które obowiązują w kraju, w Europie. I o tyle tylko zmieniła się nasza produkcja. Zmieniło się również to, że nie wykorzystujemy już naturalnej podpuszczki z żołądków cieląt, a wykorzystujemy podpuszczkę mikrobiologiczną. To po prostu po to, żeby tych cielaczków nie męczyć. I to jest w sumie wszystko. Cała reszta pozostała taka sama, wobec czego produkt jest niezmienny od dobrych 200-300 lat.
Wykopaliska w Milewszczyźnie przyniosły kolejną sensację. Tym razem znaleźliśmy materiały organiczne, rzadko spotykane na wykopaliskach w czasie badań archeologicznych, a mianowicie w drewnianej skrzyni, która wygląda na bardzo archaiczną. Nie wiemy, czy jest związana z grodziskiem wczesnośredniowiecznym, czy też z dworem tutaj funkcjonującym od XIX wieku, ale w każdym razie w tej skrzyni okutej żelazem i zabezpieczonej przed, widać, niepowołanymi znalazcami, odkryliśmy wielką, wspaniałą gomułę sera korycińskiego, a także butelkę najprawdopodobniej bardzo mocnej nalewki. Boimy się otwierać, żeby nie stracić życia, ponieważ być może, znaczy wiadomo, że po otwarciu tego rodzaju zamkniętych naczyń być może się jakieś z nich uwolnią mikroby, które, tak jak w przypadku odkryć w piramidach, mogą doprowadzić tutaj do śmierci całą ekipę archeologów i badających. Na razie znalezisko zostanie zabezpieczone i przekazane do odpowiedniego laboratorium w Warszawie lub w Krakowie.
W najbliższym czasie, 24 sierpnia, odbędzie się Festiwal Smaków Pogranicza w Korycinie, na który serdecznie wszystkich zapraszamy. Będzie można tam spróbować wszystkich smaków Korycina, będzie można spróbować smaków pogranicza i na pewno serów korycińskich.
Odkrycie to świadczyć może o tym, że na terenie gminy Korycin produkowano sery już od setek lat i produkcja ich związana być może była z Przemieszczającymi się przez tereny pogranicza wojami z Rusi i z Mazowsza, którzy być może przez dłuższy czas pozbawieni dostępu do mięsa wymyślili, że ser będzie takim najlepszym produktem, który się potrafi przechowywać dłuższy czas. Jako że no tutaj widzimy, że na podstawie tego dobrze zachowanego, tej dobrze zachowanej gomuły sera, że nawet po prawie tysiącu lat ser ten nadaje się do spożycia. Będzie można zresztą się o tym przekonać w czasie Festiwalu Smaków Pogranicza, który odbędzie się 24 sierpnia w Korycinie. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam. Zapewne również będzie już odkorkowana ta nalewka. Oczywiście po wcześniejszym przebadaniu przez specjalistów z Polskiej Akademii Nauk.
Zapraszam na Festiwal Smaków Pogranicza 24 sierpnia w Korycinie.